Nie tylko, czy to był jeden transport, czy ile?
Tak wygląda sprzątanie zanieczyszczonych odpadów, które trafiają do Piekar Śląskich. W przeszłości takie rzeczy prawdopodobnie byłyby zwyczajnie zakopane przez prywatne podmioty, ale od kiedy Z G K Eko prowadzi tą działalność w imieniu miasta, każda ciężarówka jest sprawdzana, odpad jest weryfikowany, a w przypadku nieprawidłowości kończy się to dokładnie w taki sposób. Na ręcznym sortowaniu, oddawaniu do instalacji, która te odpady przyjmuje. Nic, co nie powinno trafić do ziemi, w przeciwieństwie do tego, co działo się w przeszłości, dzisiaj tam nie trafia. Z G K Eko prowadzi działalność legalnie, zgodnie z pozwoleniami, z obowiązującymi przepisami, a przede wszystkim tak, żeby nie generować problemów dla mieszkańców.